Znikające bitcoiny, cyfrowe złoto topnieje i może wystrzelić ceną. Polkadot na dnie? Czy czeka nas wielkie odbicie? Ustawa GENIUS robi przewrót na rynku. Akcje Circle i Robinhood wystrzeliwują. Szwajcaria schodzi ze stopami do zera, czas na kryptowaluty? Altcoiny to oszustwa, ostrzega analityk. Czy warto słuchać? Meksykański miliarder nie ma wątpliwości. Bitcoin zdominuje świat. Szeryf z Teksasu przecina bitomat, by odzyskać pieniądze ofiary oszustwa. Czy poszedł za daleko? Ważna informacja. Przez pewien czas nie mieliśmy dostępu do maila podanego w opisie kanału i opisach filmów. Jeśli ktoś próbował się z nami kontaktować, niestety nie otrzymaliśmy tych wiadomości. Przepraszamy za brak odpowiedzi i prosimy o ponowny kontakt. Dziękujemy za wyrozumiałość.
Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości, czyli miejscu, gdzie przedstawiamy Wam najświeższe informacje z rynku kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba, wbić dzwonek i dać łapkę w górę, gdyż to pomaga nam rosnąć i dostarczać Wam więcej materiału. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach na temat wydarzeń, które zaraz Państwu przedstawimy. A teraz zapraszam do zapoznania się z najciekawszymi nowinkami z tej jakże fascynującej dziedziny, jaką jest świat kryptowalut.
Znikające bitcoiny, cyfrowe złoto topnieje i może wystrzelić ceną. Wyobraź sobie pendrive'a zagubionego przy przeprowadzce, starego laptopa wyrzuconego na śmietnik albo karteczkę z hasłem do portfela, którą zjadł pies. Właśnie w taki sposób bezpowrotnie przepadają bitcoiny. I choć fizycznie nikt ich nie ukradł, są dla świata równie niedostępne, jakby ich nigdy nie było. Według najnowszych danych opublikowanych przez Fidelity Digital Assets, liczba nieaktywnych lub zaginionych bitcoinów rośnie szybciej niż przybywa nowych. Codziennie górnicy wydobywają nieco ponad czterysta pięćdziesiąt monet, ale jednocześnie ponad pięćset sześćdziesiąt trafia do kategorii martwych, czyli takich, które od co najmniej dziesięciu lat nie ruszyły się z miejsca. To nie tylko wynik długoterminowego trzymania. To także efekt zapomnianych kluczy, śmierci właścicieli czy zwykłych ludzkich błędów. Szacunki wskazują, że już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nawet trzydzieści procent całkowitej podaży bitcoina może być trwale wyłączone z obiegu. To ponad sześć milionów monet, czyli niemal jedna trzecia tego, co kiedykolwiek zostanie wydobyte. Co to oznacza dla rynku? Choć całkowita liczba bitcoinów nie zmienia się i nadal zmierza do granicy dwudziestu jeden milionów, to realna dostępność staje się coraz mniejsza. A to działa jak magnes na wartość. Im mniej monet w obiegu, tym większa presja na wzrost cen.
Dodajmy do tego, że dziś niemal dziewięć na dziesięć posiadaczy bitcoina jest na plusie, czyli nie ma powodów, by sprzedawać. A giełdy świecą pustkami, bo ani wieloryby, ani drobni gracze nie ruszają swoich zasobów. Każdy trzyma, jakby wiedział, co się święci. Oczywiście, by Bitcoin osiągnął magiczny milion dolarów za sztukę, potrzebna byłaby dziesięciokrotna obecna kapitalizacja. Brzmi nierealnie? Kiedyś sto tysięcy też wydawało się fantazją. Z każdym zagubionym kluczem i z każdym nieaktywnym portfelem Bitcoin staje się coraz większym rarytasem, a rzadkie rzeczy mają jedną wspólną cechę. Prędzej czy później stają się bezcenne. Polkadot na dnie? Czy czeka nas wielkie odbicie? Kryptowaluta Polkadot znów dotarła do poziomu, który w przeszłości zwiastował spektakularne wzrosty. W ostatnich dniach cena D O T spadła w okolice trzech i pół dolara, czyli aż o siedemdziesiąt procent względem szczytów z końcówki zeszłego roku. To jednak właśnie ten poziom okazywał się już kilkukrotnie solidnym wsparciem, po którym kurs odbijał się z siłą katapulty. W poprzednich przypadkach od tego miejsca kurs potrafił wzrosnąć o ponad dwieście procent. Tym razem na wykresie rysuje się formacja potrójnego dna, która według analizy technicznej często zapowiada zmianę trendu. Jeśli byki zdołają przebić się przez opór w okolicach dwunastu dolarów, możliwy jest nawet kilkukrotny wzrost ceny. Ale nie tylko technika daje nadzieję, fundamenty również są obiecujące. Polkadot zbliża się do końca prac nad największą od lat aktualizacją swojej sieci, wersją dwa zero. Najważniejszym elementem tej modernizacji jest mechanizm elastycznego skalowania, który pozwala jednej aplikacji działać na wielu rdzeniach jednocześnie. To ma zredukować koszty i zwiększyć przepustowość, co może zachęcić nowych deweloperów. Do tego dochodzi wysoki zwrot ze stakingu. Obecnie wynosi on niemal dwanaście procent rocznie, co plasuje D O T w ścisłej czołówce kryptowalut pod tym względem. Dla porównania, Ethereum daje około trzy procent, a Solana siedem procent. Takie oprocentowanie może przyciągać inwestorów długoterminowych i ograniczyć presję sprzedażową na rynku. Jest też cień szansy na coś jeszcze większego. Rynek spekuluje, że Grayscale może już wkrótce uzyskać zgodę amerykańskiego regulatora na uruchomienie funduszu E T F opartego na Polkadot. Taki krok otworzyłby drzwi dla dużych instytucji finansowych, które mogłyby wtedy inwestować w D O T za pomocą tradycyjnych narzędzi. Oczywiście wszystko to traci sens, jeśli cena spadnie poniżej wsparcia na poziomie trzech i pół dolara. Wtedy scenariusz wzrostowy się rozsypie, ale jak na razie wygląda na to, że niżej już być nie może. A skoro dotknęliśmy dna, to może teraz pora na odbicie. I to takie, które zaskoczy wszystkich. Ustawa GENIUS robi przewrót na rynku. Akcje Circle i Robinhood wystrzeliwują. Amerykański Senat zrobił krok, na który czekała cała branża kryptowalut. Przegłosował ustawę GENIUS, czyli nowe prawo regulujące rynek stablecoinów. To wydarzenie momentalnie odbiło się na giełdach. Akcje firm związanych z cyfrowymi aktywami poszybowały w górę, osiągając rekordowe poziomy. Ustawa, której pełna nazwa to Guiding and Establishing National Innovation for U S Stablecoins Act, została przegłosowana siedemnastego czerwca stosunkiem głosów prawie siedemdziesiąt do trzydziestu.
Nowe przepisy wprowadzają obowiązek pełnego zabezpieczenia stablecoinów, czyli cyfrowych dolarów, realnym kapitałem, gotówką albo obligacjami skarbowymi. Nad regulacjami będą czuwać najważniejsze instytucje, Rezerwa Federalna oraz Biuro Kontrolera Waluty. Celem ustawy jest stworzenie bezpiecznego i superszybkiego systemu płatności opartego o cyfrowe aktywa, który zwiększy zaufanie inwestorów i poprawi płynność całego rynku. Senator Bill Hagerty podkreślił, że to nie tylko impuls dla innowacji, ale też sposób na zwiększenie popytu na amerykańskie obligacje, nawet o ponad bilion dolarów. Na efekty nie trzeba było długo czekać. Circle, firma stojąca za stablecoinem U S D C, odnotowała absolutny rekord. Jej akcje zamknęły się na poziomie ponad dwustu dolarów. Dwa tygodnie wcześniej w ofercie publicznej kosztowały zaledwie trzydzieści jeden. Mamy więc niemal pięciokrotny wzrost wartości w niecały miesiąc. Podobnie imponujące wyniki pokazała giełda Coinbase, której akcje wzrosły o czternaście procent. Znany inwestor Anthony Pompliano nazwał to jasnym sygnałem, że Wall Street coraz mocniej chce mieć bitcoina w swoim portfelu. Również Robinhood, popularna platforma inwestycyjna, osiągnęła historyczny szczyt, przebijając siedemdziesiąt osiem dolarów za akcję. Wszystko wskazuje na to, że ustawa Genius nie tylko przynosi nowe standardy dla cyfrowego dolara, ale też uruchamia prawdziwy rajd na rynku spółek technologicznych związanych z kryptowalutami. Jeśli to dopiero początek, może być naprawdę ciekawie. Szwajcaria schodzi ze stopami do zera, czas na kryptowaluty? Bank Centralny Szwajcarii zaskoczył świat finansów, obniżając stopy procentowe do zera. Choć ten alpejski kraj od lat słynie z ostrożności i stabilności, jego najnowszy ruch pokazuje, że nawet najbardziej przewidywalne gospodarki zaczynają działać w trybie kryzysowym. Decyzja ta może być punktem zwrotnym nie tylko dla Europy, ale i dla globalnych rynków, a zwłaszcza dla świata kryptowalut. W czasach, gdy zyski z tradycyjnych lokat czy obligacji topnieją do symbolicznych wartości, inwestorzy naturalnie zaczynają szukać alternatyw. A jedną z najczęściej rozważanych opcji stają się właśnie aktywa cyfrowe, niezależne od banków centralnych, ograniczone w podaży i coraz szerzej dostępne. Bitcoin i Ethereum już wielokrotnie zyskiwały w środowisku niskich stóp, a teraz mogą znów wejść na ścieżkę wzrostu. Zerowe stopy procentowe oznaczają tani kapitał. Dla startupów to szansa na łatwiejsze finansowanie, dla rynków większą płynność, a dla technologii blockchain przyspieszenie adopcji. Jednocześnie coraz więcej osób zaczyna odczuwać niepokój związany z utratą siły nabywczej tradycyjnych walut. W efekcie przenoszą oszczędności do kryptowalut, które w ich oczach mogą lepiej chronić wartość majątku. Szwajcaria może być dopiero początkiem. Jeśli inne banki centralne pójdą jej śladem, świat może stanąć u progu kolejnej fali zainteresowania cyfrowymi aktywami. Już teraz w mediach społecznościowych pojawiają się komentarze, że Rezerwa Federalna nie wytrzyma długo i również zacznie ciąć stopy. A w takim scenariuszu DeFi, stablecoiny i cały rynek krypto mogą rozkwitnąć na nowo. Nie wiadomo jeszcze, czy to początek nowej hossy, czy tylko chwilowe poruszenie. Ale jedno jest pewne. W erze zerowych stóp procentowych cyfrowe aktywa znów trafiają do centrum uwagi.
Altcoiny to oszustwa, ostrzega analityk. Czy warto słuchać? Rajat Soni, certyfikowany analityk finansowy i entuzjasta Bitcoina, zdecydowanie zabrał głos w sprawie altcoinów. W swoich wpisach w mediach społecznościowych porównuje inwestowanie w nie do hazardu, twierdząc, że większość z tych projektów to zwykłe pułapki dla naiwnych. Według niego prawdziwa wartość w świecie kryptowalut leży wyłącznie w bitcoinie. Reszta to dym i lustra. Soni, który ma blisko dekadę doświadczenia na rynku finansowym, uważa altcoiny za projekty scentralizowane, często manipulowane i nie mające trwałej wartości. Przestrzega przed iluzją szybkich zysków i nawołuje do edukacji finansowej. Jego przekaz jest prosty. Przestań grać w ruletkę, kup bitcoina i poczekaj. Analityk twierdzi, że wielu ludzi inwestuje w altcoiny, nie rozumiejąc ich struktury ani ryzyka. Pod wpływem emocji kupują monety, których jedynym celem jest wywołać krótkoterminowy szum. Soni promuje inny model, oszczędzanie w bitcoinie jako drogę do finansowej niezależności i ucieczki od systemu opartego na inflacyjnym pieniądzu fiducjarnym. Według niego bitcoin to nie tylko technologia, ale filozofia życia. W przeciwieństwie do altcoinów nie obiecuje szybkiego zysku, lecz stopniowe budowanie kapitału i spokoju ducha. Jego zdaniem wiele altcoinów, jak choćby X R P, to projekty narażone na centralizację i manipulację, a jedyną bezpieczną przystanią w świecie kryptowalut pozostaje B T C. Soni nie tylko krytykuje, ale także edukuje. Prowadzi platformy edukacyjne, gdzie tłumaczy, jak bezpiecznie przechowywać bitcoina i dlaczego warto unikać spekulacji. Dla niego to nie tylko pieniądze, to wybór stylu życia. W świecie, gdzie większość ludzi nie rozumie, czym są pieniądze, jego misją jest przywrócenie świadomości i odpowiedzialności finansowej. Czy altcoiny to rzeczywiście oszustwa? Soni nie ma wątpliwości, ale jak zawsze, decyzja należy do ciebie. Meksykański miliarder nie ma wątpliwości, Bitcoin zdominuje świat. Ricardo Salinas Pliego, jeden z najbogatszych ludzi w Ameryce Łacińskiej, z całą stanowczością twierdzi: wiem, co się stanie z Bitcoinem. I właśnie dlatego postanowił znacząco zwiększyć swoje zasoby tej kryptowaluty. Jego decyzja nie wynika z chwilowych wahań rynku ani z geopolitycznych wydarzeń. To przemyślana strategia oparta na przekonaniu, że przyszłość należy do cyfrowego złota. W rozmowie z Kitco News Salinas nie owijał w bawełnę. Jego zdaniem system fiat to iluzja, która niszczy wartość oszczędności zwykłych ludzi. Bitcoin natomiast ma być odpowiedzią, niezależną, zdecentralizowaną i trudną do przejęcia przez rządy. Dlatego nie ufa funduszom E T F i nie chce, by jego aktywa były zależne od instytucji. Stawia na fizyczny bitcoin przechowywany offline z dodatkowymi zabezpieczeniami. Dla Salinasa kluczem jest przewaga informacyjna i odpowiednie wyczucie czasu. Twierdzi, że wie, co się wydarzy i nie zamierza czekać, aż inni to odkryją. Ostatnio znacznie zwiększył swoje zasoby bitcoina, nie czekając na sygnały z rynku. Nawet gdy bitcoin stracił na chwilę kilka procent w czasie konfliktu na Bliskim Wschodzie, miliarder widzi to jako chwilowe zakłócenie, podobne do poprzednich rajdów, które kończyły się imponującymi wzrostami. Jego portfel inwestycyjny mówi sam za siebie.
Aż siedemdziesiąt procent stanowi bitcoin, a resztę dzieli między złoto i spółki wydobywcze. Dla Salinasa to jedyny sposób na realną ochronę kapitału przed inflacją i manipulacjami banków centralnych. Obligacje w systemie fiat uważa za jedną z najgorszych inwestycji. Miliarder nie tylko inwestuje, ale też edukuje, prowadzi kampanię w Banco Azteca, gdzie zachęca klientów do zakupu bitcoina. Promuje też kontrowersyjną strategię: wziąć tani kredyt hipoteczny w walucie fiducjarnej, kupić za to bitcoina, a spłatę obsługiwać powoli, sprzedając niewielkie jego części. Choć Salwador już ogłosił bitcoina legalnym środkiem płatniczym, Salinas nie wierzy, że Meksyk pójdzie tą samą drogą. Rząd, jak twierdzi, zarabia na obecnym systemie i nie ma interesu w jego zmianie. Tymczasem on sam przewiduje, że B T C wyprze złoto jako rezerwowy magazyn wartości, stanie się globalnym aktywem i zabezpieczeniem przed upadkiem starego porządku. Jego przesłanie? Proste i mocne. Zrozum bitcoina albo zostań w tyle. Szeryf z Teksasu przecina bitomat, by odzyskać pieniądze ofiary oszustwa. Czy poszedł za daleko? W hrabstwie Jasper w Teksasie doszło do niecodziennej akcji. Lokalny szeryf Chuck Havard, uzbrojony w piłę do metalu, przeciął jeden z bitomatów, by odzyskać środki, które rodzina straciła w wyniku oszustwa. Ofiara została zmanipulowana przez osobę podszywającą się pod urzędnika państwowego i wpłaciła równowartość około dwudziestu pięciu tysięcy dolarów do automatu Bitcoin, sądząc, że to mandat. Po zabezpieczeniu nakazu przeszukania, szeryf rozciął urządzenie należące do firmy Bitcoin Depot. Z wnętrza maszyny odzyskano nie tylko całą sumę przekazaną przez rodzinę, ale też dodatkowe środki, razem blisko trzydzieści dwa tysiące dolarów. Celem było odzyskanie pieniędzy i zatrzymanie ich, zanim oszust zdołałby je wypłacić z blockchaina. Jednak działania szeryfa wywołały kontrowersje. W sieci pojawiły się komentarze krytyczne wobec tej interwencji. Internauci zauważyli, że rozcinanie maszyny należącej do prywatnego operatora, który prawdopodobnie nie miał nic wspólnego z oszustwem, może być nadużyciem władzy. Jeden z użytkowników Reddita porównał to do konfiskaty pieniędzy z kasy sklepu po tym, jak klient kupił w nim karty podarunkowe dla oszustów. Szeryf Havard nie ma jednak wątpliwości co do słuszności swoich działań. Oświadczył, że zrobi wszystko, by chronić mieszkańców przed przestępcami. Podkreślił też, że tego typu sprawy z udziałem kryptowalut są wyjątkowo trudne do rozwiązania, a przestępcy często pozostają nieuchwytni. Ta historia wpisuje się w szerszy trend rosnącej nieufności wobec kryptowalutowych bankomatów. Coraz więcej miast i krajów reaguje na wzrost liczby oszustw. F B I poinformowało niedawno, że w samym tylko dwa tysiące dwudziestym czwartym roku odnotowano w Stanach niemal jedenaście tysięcy skarg i straty sięgające blisko ćwierć miliarda dolarów z powodu oszustw z użyciem bitomatów.
W odpowiedzi niektóre regiony podejmują działania. W mieście Spokane w stanie Waszyngton wprowadzono zakaz instalowania nowych kryptowalutowych automatów. Z kolei Australia ograniczyła maksymalne depozyty i wypłaty do pięciu tysięcy dolarów australijskich. W świetle tych faktów pytanie brzmi, czy działania szeryfa z Teksasu to zdecydowana ochrona obywateli, czy już zbyt daleka ingerencja w prywatną własność? Jedno jest pewne, bezpieczeństwo i regulacje w świecie kryptowalut stają się coraz ważniejszym tematem w debacie publicznej.
To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy. Który news był najmocniejszy? Co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia dziewiętnastego października dwa tysiące piątego roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z dwa tysiące piątego roku numer dwieście sześć, pozycja tysiąc siedemset piętnaście. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.